Jak zrobić pizzę na grillu, czyli test miliona grilli. Zawsze mówię o tym, że pizza to jest rzecz, która pokazuje nam prawdziwą wartość grilla. Jaka jest cyrkulacja ciepła? Czy są jakieś bariery, żeby poprawić te wyniki? Dzisiaj testujemy Napoleona Rogue i też pokażę Wam, jak najlepiej na nim zrobić pizzę. Zaczynamy! Zobaczcie, jak nagrzewam grilla. Ten grill ma 3 palniki, wszystkie są odkręcone na maksa, więc robimy tutaj dosyć duże piekło, ale on jest w sumie nieduży, więc położyłem na nim okrągły, mały kamień. Zaczynam przygotowywać ciasto na pizzę. Jak przygotować ciasto macie w linku nade mną. Tutaj to będzie bardzo szybki klip. I teraz jak zwykle 3 minuty i za 3 minuty zobaczymy, czy pizza wychodzi genialnie, czy coś tam trzeba poprawić na tym grillu. Minęły 3 minuty, sprawdźmy, jak wygląda pizza. Wygląda całkiem nieźle. Ten grill też ma całkiem dobrą cyrkulację ciepła, ale jest jedna rzecz. W jednym miejscu pizza jest lekko przypalona. Można by powiedzieć, że nie ma tragedii, ale ja Wam pokażę jedną naprawdę fajną poprawkę, która sprawi, że następna pizza będzie naprawdę idealna. Żeby pizza więcej nie przypalała się od spodu, skręcamy środkowy palnik na minimum, a do tego dokładamy palnik tak zwany do rożna. Ja tak naprawdę nigdy jeszcze nie użyłem tego palnika do rożna. Najczęściej używam go do zapiekania różnych rzeczy na grillu, na przykład do zapiekania pizzy. I robimy następną pizzę, sprawdzimy, jak poprawki wyjdą. I teraz tylko 2 minuty, bo tam jest naprawdę piekło na tym grillu. No to sprawdźmy, jak to wychodzi. Przy tej metodzie na pewno trzeba w jakimś momencie tą pizzę obrócić i dopiec z drugiej strony, więc dajemy jej jeszcze minutę dopiekania z tej strony. Muszę powiedzieć, że efekt jest bardzo, bardzo ładny. Zobaczcie, że te brzegi są dużo ładniej poprzypiekane od tego bocznego palnika. Te są zupełnie blade. No i najważniejsza różnica to spody. Spód po prawej jest zupełnie idealny, ten się lekko przypiekł. Obie te pizze są takie, że pewnie byśmy się nie obrazili, gdybyśmy mogli je zjeść. No ale na pewno, jeżeli macie grill, na którym można delikatnie poprawiać sobie tego typu rzeczy, no to jak najbardziej róbcie to. Dajcie znać w komentarzach, o jakich grillach jeszcze chcecie obejrzeć filmiki, bo ja umiem robić pizzę na wszystkich grillach świata. Trzymajcie się, cześć!